Zobacz, tam stoi, chodź.
Zaraz coś znajdziemy.
Mam.
Ty, ja już coś widzę pięknego.
Mam. Mam.
Ty, ja już też widzę, tamta ostatnia.
Tu, tu jest taka niziutka.
Piękna. Pokaż ją, jakie ma rozgałęzienia.
No pa jakie cudo, pa jakie cudo.
Tą bierzemy. Tą bierzemy, no jest piękna.
No pa jakie cudo.
Normalnie aż mi się płakać chce. To jest cudo moje. Ue Jezu, patrz, jakie to wszystkie gałązki ma w koło równo, patrz.
No przecież to jest... Mówiłem, że dobrze znajdę?
Synek, ty moja morda, chodź tu do mnie.
No.
Co ja bym zrobił, jakbym ciebie nie miał?
Dobra, daj pil... E...
A! Pomóż mi powyrywać to.
Czekaj, z drugiej strony pójdę.
Ty, ta jest naprawdę ładna, weź ją oczep trochę.
<laughs> Ale ładne cudo znalazłem.
Oczep mi ją, synek. Ty, to żeś piękne znalazł. Mam szacunek, synuś.
Kurde, jeszcze leśniczego takiego nie zbudowali jak ufoludek.
Ale nie, ty patrz, te rozgałęzienia, coś, ty, coś pięknego, jaka ładna, zgrabna choineczka.
<laughs> Eleganckie, coś pięknego.
Akurat do nas do domu.
I będzie akurat pasowała koło stolika tego sobie.
U. Pięknie, nie nam zrobił mechanik.
Jest baja. Niech ten pochodzi, odpocznie, ale powiem wam widzowie, z Makulachem znaleźliśmy taką fajową.
Piękna, zgrabna, przede wszystkim równy czubek.
Zobaczcie na to. Równiutki czubek, rozgałęzienie równe. Zobaczcie, tu nic nie brakuje jej.
Pewnie, że nie.
Nic nie brakuje.
Weź ją oczep trochę, synek.
Ale wiesz co jej tylko brakuje? Wiesz co jej brakuje?
Bombek i, i lampek.
Bombek i lampek.
No tak.
<laughs>
Nie mówiłem wam chyba, właśnie na koniec yy, przyjdzie do was Mikołaj, nie? Tylko nie wiem, czy dostaniecie prezenty, no McCullocha jest niegrzeczny, cały rok pije, kurwa. To jak ma, jak ma dostać prezent?
Znaczy pewno dostała może jakieś...
Ja grzeczny byłem, kręcę filmy, normalnie jestem popularny, Makulacha.
Ale zobaczcie na to widzowie, ja tu z, z makulaszkiem.
Cały czas pijesz Tatrę i Mikołaj to wszystko wie.
<laughs> Ale my z makulaszkiem pijemy dla zdrowotności.
A jak on, a jak on z Finlandii, jak pędzi w górze na reniferach, skąd on może wiedzieć, że ja piję?
Wiedzieć co my robimy.
On, on wszystko.
No, no bo...